Oczywiście, jak zawsze na samym początku każdego jednego z moich materiałów, witam serdecznie wszystkich widzów kanału RealProgress, z tej strony Patryk Barnaś i w dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat odnośnie długoterminowego planowania naszego progresu. Na samym początku w sumie chciałbym też przeprosić za małą zmianę miejsca, ale aktualnie moje Real Progressowe biuro jest w małym remoncie, więc no po prostu uniemożliwiło mi to tam nagrywanie. Ale mam nadzieję, że materiał i tak Wam się spodoba, więc przechodźmy do tematu. Ogólnie chciałbym podzielić ten temat na trzy osobne materiały. W dzisiejszym poruszymy temat mostka, w którym omówimy także pokrótce całkowite zejście ze środków dopingujących, temat redukcji tkanki tłuszczowej i na samym końcu omówimy sobie etap budowania masy mięśniowej. Ogólnie jeśli chodzi o takie długoterminowe planowanie, oczywiście pod kątem wielu aspektów nie jest to do końca możliwe, ale według mnie ogólnie fajnie zrobić sobie taki ogólny zarys podstaw, jak to powinno wyglądać, ponieważ można powiedzieć, że każdy jeden z etapów przygotowywuje nas pod kolejny i jeśli chodzi o procesy kształtowania sylwetki, to tutaj według mnie podejście jest bardzo ważne. Ogólnie proces kształtowania sylwetki nie trwa miesiąc czy dwa, tylko trwa latami, więc fajnie to wszystko sobie, można powiedzieć, że złączyć tak w kupę i przeanalizować pod kątem każdego jednego etapu, aby w dłuższej perspektywie czasu miało to po prostu ręce i nogi. W dzisiejszym materiale chciałbym skupić się głównie na osobach, które gdzieś tam stosują te środki dopingujące. Jeśli chodzi o osoby naturalne, wiem, że są także takie osoby, które nas oglądają, ale według mnie nie jest to aż tak ciekawy temat, aż tak warto omówienia, ponieważ tutaj jest kwestia, można powiedzieć, że bardziej prosta, jeśli chodzi o osoby, które te środki dopingujące stosują, no to tutaj kwestia, można powiedzieć, że zaplanowania dobrze każdego jednego z tych etapów jest kluczowa. Więc myślę, że takie podzielenie tych tematów na osobne materiały będzie fajne, po prostu aby rozłożyć dla Was wszystko na części pierwsze, omówić każdy jeden etap pod kątem środków dopingujących, pod kątem treningu, pod kątem diety i myślę, że to po prostu będzie najbardziej miarodajny obraz, aby Wam to wszystko przedstawić. Więc w dzisiejszym materiale omówimy sobie temat mostka i całkowitego zejścia ze środków dopingujących. I na samym początku, bo myślę, że to będzie trochę krótszy temat, jeśli chodzi o zejście ze środków dopingujących, to w sumie to na pewno już Z Wami omawiałem, ale oczywiście jestem tego zdania, że jeśli decydujecie się na środki dopingujące i macie plan je stosować przez jakiś dłuższy okres czasu, na przykład kilka lat, to według mnie całkowite zejście ze środków dopingujących, troszeczkę mijając się z celem, jeśli Wam zależy na czasie i chcecie złapać ten progres po prostu jak najszybciej, oczywiście robiąc to zdrowo, to według mnie mostki są o wiele lepszym wyjściem, bo jeśli chodzi o etap całkowitego zejścia ze środków dopingujących, to tutaj, aby doprowadzić nasz organizm do homeostazy, potrzebujemy kilku dobrych miesięcy, przynajmniej 4, 5, jest to takie według mnie minimum, czasem nawet pół roku, więc no jeśli już się zdecydowaliście, no to lepszym wyjściem będzie oczywiście mostek, który będzie trwał około 6, tam maksymalnie 8 tygodni i z powrotem po prostu wracacie na cykl. Jeśli chodzi o mostek i o środki dopingujące, to tutaj kwestia jest, jeśli chodzi o podejście, bardzo zróżnicowana i sam próbowałem różnych metod, ale tutaj na bazie własnego doświadczenia i oczywiście na bazie doświadczenia współpracy z innymi ludźmi opowiem Wam, jak to powinno według mnie wyglądać. Jeśli chodzi o mnie, stosowałem na mostku różne dawki testosteronu, już pomijając inne środki, bo stosowanie jeszcze jakichś dodatkowych środków na mostku to przecież nie jest totalnie mostek. Stosowałem 200 mg, stosowałem 300 mg i od jakiegoś czasu, około 2 lat, stosuję dawkę 100, maksymalnie 150 mg testosteronu tygodniowo. Jest to taka dawka, można powiedzieć, TRT, aby trzymać ten testosteron po prostu w górnych granicach normy. Według mnie jest to najlepsze wyjście, <clears throat> aby jak najlepiej oczyścić się po prostu z tych środków dopingujących, odzwyczaić się od bodźców, które tak naprawdę także dają nam środki dopingujące, więc według mnie najlepszym wyjściem jest po prostu zejście na taką dawkę TRT 100-150 mg na okres 6-8 tygodni, przynajmniej czy tych 4. Zależy, tutaj kwestia jest zależna od tego, na ile czujemy, jak bardzo jesteśmy wyeksploatowani, ale według mnie minimum to jest przynajmniej te 4 tygodnie na mostku, ale ja stosuję przeważnie okres 6-8 tygodni i u mnie to sprawdza się <clears throat> przynajmniej najlepiej. No oczywiście w tle cały czas podajemy HCG, tutaj też dawka nie za duża w granicach. Oczywiście warto wziąć pod uwagę, jakie jeszcze jest to HCG. Weźmy pod uwagę, że produkty undorowe przeważnie mają w swoim składzie o połowę mniejszą ilość gonadotropiny niż jest to na przykład w Pregnylu, chyba już nawet nie jest produkowany, ale w aptecznym produkcie, więc myślę, że ta dawka 500, 300 jednostek raz w tygodniu przynajmniej powinna być stosowana. Wiem, że idealną dawką jest bodajże 250 jednostek dwa razy w tygodniu, ale biorąc pod uwagę to, że Bardzo często, myślę, że w 90% underowych produktów jest to stężenie przynajmniej o połowę mniejsze, więc ta dawka nawet 500 jednostek dwa razy w tygodniu będzie dawką bardzo dobrą. Oczywiście jeśli chodzi o inhibitory aromatazy, to według mnie w tym okresie nie powinny być stosowane, no chyba że na przykład skończyliśmy masę i zrobimy badania na przykład po 2 tygodniach i ten estradiol jest bardzo wysoko, bardzo źle się na nim czujemy, bo to także warto wziąć pod uwagę, że różne osoby różnie reagują na dany poziom estradiolu, <clears throat> więc jeśli dobrze czujemy się na wysokim poziomie tego estradiolu, to ja bym tego ogólnie nie zbijał, więc według mnie w okresie mostka nie używamy żadnych inhibitorów aromatazy, testosteron, do tego HCG i to stosujemy przez cały okres tego mostka. Jeśli chodzi o trening, to tutaj także tezy są różne, różnych metod próbowałem, stosowałem przy tam 300 na przykład miligramach testosteronu, trenowałem 4-5 razy w tygodniu, starałem się utrzymać tą siłę, aby utrzymać masę mięśniową, ale muszę Wam powiedzieć, że najmniejsze straty ponosiłem wtedy, kiedy trenowałem bardzo rzadko i od około 2 lat w okresie mostka trenuję raz, dwa, maksymalnie 3 razy w tygodniu, po prostu jak mi się chce, wykonuję sobie trening full body workout, aby coś tam można powiedzieć, że poruszać te wszystkie partie i według mnie właśnie najlepszym wyjściem w okresie mostka jest po prostu nieruszanie tego mięsa, poczekanie na okres redukcji tkanki tłuszczowej, który według mnie powinien być wykonywany właśnie po mostku. Oczywiście zależy, jeśli chodzi o... Ale może dokończmy ten temat, przepraszam, bo teraz trochę pomieszałem. <clears throat> Dokończmy temat całkowicie i później przejdziemy do tego, kiedy powinniśmy ten mostek wykonywać i ogólnie jak on powinien wyglądać. Więc powiedziałem już o dawkowaniu środków, powiedziałem o treningu, więc tak jak mówiłem, 2-3 razy w tygodniu maksymalnie trening FBW i wtedy według mnie najmniejsze są zauważalne po prostu te spadki. No oczywiście jeśli chodzi o spadki na mostku, no to tutaj kwestia jest bardzo zależna od tego także, ile mamy tak naprawdę tej masy mięśniowej, bo w dużej mierze jest to tak naprawdę woda, którą nas środki dopingujące nabiły i oczywiście glikogen, więc jeśli chodzi o taką czystą masę mięśniową, jeśli ktoś tą masę mięśniową ma wytrenowaną przez lata, to oczywiście te spadki będą mniejsze, skurczy się tylko glikogen w naszych mięśniach, a to z powrotem, nawet w okresie redukcji tkanki tłuszczowej może pojawić się fajna rekompozycja i jesteśmy po prostu, może nie tyle co rekompozycja, co po prostu ten glikogen wraca, to nabicie wraca i waga tak naprawdę przez cały okres redukcji tkanki tłuszczowej może nam nie spadać.
Jeśli chodzi o dietę w okresie mostka, to oczywiście według mnie musimy być w surplusie kalorycznym, nie możemy być w deficycie. Jeśli nie mamy bodźców w postaci środków dopingujących, które wcześniej próbowały nam budować tą masę mięśniową lub redukować tkankę tłuszczową, pomijając katabolizm, to schodząc z tych środków, będąc w deficycie, na pewno będzie to prowadziło do katabolizmu i będziemy tracili tej masy mięśniowej więcej. I kiedy według mnie najlepiej wykonać jest ten mostek? Ogólnie ja wykonuję zawsze mostek przynajmniej raz w roku. Ogólnie każdy jeden z tych etapów, który powiedziałem, powinien przynajmniej raz w roku się znajdować, czyli okres mostka, okres redukcji tkanki tłuszczowej, etap budowania masy mięśniowej. U mnie przez około 2 lata. Troszeczkę inaczej to wyglądało, kiedy startowałem, bo wtedy starty wypadły mi na sezon jesienny i po prostu troszeczkę dłużej te środki stosowałem, ale od jakiegoś czasu cały czas to się zapętla, że raz w roku mam okres mostku, okres mostka, okres redukcji tkanki tłuszczowej, etap budowania masy mięśniowej. Ja ogólnie po etapie budowania masy mięśniowej czuję się na tyle wyeksploatowanym. Oczywiście mówię tu pod moim kątem, ja naprawdę zapieprzam na tych treningach na 100%, daję z siebie 100% i po tym etapie pół roku, dajmy na to budowania masy mięśniowej, nie czuję się już na siłach, aby po prostu później dalej kontynuować ten progres, dalej zrobić jakąś sensowną redukcję i dalej później robić etap budowania masy mięśniowej. Więc ja zawsze po etapie, można powiedzieć, że masy mięśniowej zaczynam etap mostka, który jest tak naprawdę takim odpoczynkiem dla mnie. Luzuję sobie wtedy całkowicie i dopiero później z powrotem zaczynam wykonywać okres redukcji tkanki tłuszczowej, etap budowania masy mięśniowej. Oczywiście są także osoby, które wykonują mostek po okresie redukcji i no można powiedzieć, że też jest to fajna opcja, bo jeśli jesteśmy w deficycie, później wchodzimy na surplus kaloryczny, jesteśmy w etapie mostka, no to fajnie, te straty są także małe, a nawet znam przypadki, gdzie osoby bardzo dobrych zawodników, nie będę wymieniał tutaj z imienia i nazwiska, ale którzy zmienili trenera, naprawdę stosowali bardzo duże ilości środków dopingujących, po prostu organizm był tak zanieczyszczony, byli tak przebodźcowani, że kiedy weszli w okres mostka, to po kilku tygodniach zaczęli uzyskiwać progres na tak małej dawce testosteronu, więc bardzo ważne jest to także oczyszczenie się całkowicie z tych środków dopingujących przynajmniej raz w roku i można powiedzieć później wrzucenie na ten drugi bieg, bo W sumie to irytuje mnie trochę ta pogoń cały czas za progresem. Dawniej ludzie zawsze schodzili z tych środków dopingujących, nawet schodzili całkowicie, nie robili mostków i zawsze dobrze wyglądali na tej scenie, a teraz wydaje mi się, że troszeczkę w złą stronę to poszło przez brak właśnie tych przerw, mimo tego, że te gabaryty są duże, mimo tego, że zawodnicy no dobrze wyglądają, to jeśli chodzi o kulturystykę ciężką, to my tak naprawdę od lat 90., 2000 wydaje mi się, że zaczęliśmy się cofać. A jeśli jest taka wiedza na każdy jeden temat, to dlaczego tak jest? Według mnie właśnie kluczem jest ten etap mostka, co później tak naprawdę w konsekwencji pozwala nam także używać bardzo małych dawek w kolejnych etapach, bo ja jeśli zaczynam z powrotem później wchodzić w ten sztos treningowy, zaczynam redukcję tkanki tłuszczowej, to ja naprawdę stosuję bardzo małe dawki i one praktycznie od kilku lat się nie zmieniły, czasem stosuję nawet jeszcze mniej i cały czas ten progres udaje mi się uzyskiwać, więc to jest taki, można powiedzieć, że game changer według mnie oczywiście, jeśli chodzi o zdrowe progresowanie, aby ten mostek 6-8 tygodniowy znalazł się przynajmniej raz w roku. Więc tyle w sumie w tym temacie. Kolejnym materiałem będzie redukcja tkanki tłuszczowej, etap budowania masy mięśniowej. Później spróbujemy sobie to także wszystko, można powiedzieć, że złączyć w całość w ostatnim materiale, więc zobaczymy także, jak ten materiał w ogóle się przyjmie, aby kontynuować kolejne odcinki, więc dzięki wielkie za obejrzenie całego materiału i trzymajcie się, do zobaczenia, hej! I oczywiście podkreślam także, że nie zachęcamy do stosowania środków dopingujących. Jest to wiedza tylko i wyłącznie oparta o nasze doświadczenia.